Siemano drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust Thanatos z tej strony i dziś w grze Pokemon Let's Go Pikachu będziemy podążać trasą, którą wskazał nam Bill. Ale zanim jednak zaczniemy, chcę wam się pochwalić, poza odcinkiem troszeczkę zadziałałem. Tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, e, poszedłem do jaskini Digletów i wyłapanie czterdziestu Digletów, mniej więcej pi razy drzwi, zakończyło się takim oto sukcesem. Boom! Tada! Zobaczcie, jakie piękne levele mają nasze poksy. Wbiliśmy Charmeleona na trzydziesty czwarty, Bulbasaura na trzydziesty siódmy, Pikachu na trzydziesty szósty, Wartortla na trzydziesty trzeci. No i nasze zapchaj dziury, czyli Pidgeotto na trzydziestym czwartym i Nidorina na trzydziestym piątym levelu. To wszystko zapewniło nam łapanie w combo Digletów w poprzedniej jaskini, którą znacie z poprzednich odcinków, więc myślę, że całkiem nieźle jesteśmy teraz przygotowani. Oczywiście nasze poksy mają nowe ataki, więc na pewno będziemy tutaj je wszystkie dzisiaj prezentować. Zmieniłem mojego chodzącego kumpla na Charmeleona, jako że już z Wartortlem trochę się nachodziłem. No i co? Wchodzimy na drogę numer dziewięć i bez przedłużania jedziemy dalej z naszą przygodą dzisiaj. Powiem wam, że trochę czasu mnie kosztowało przygotowanie tych Pokemonów. A zobaczmy w ogóle, kogo mamy w pierwszym rzucie. Charmeleona, niech tak zostanie. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Dobra. Dostaliśmy ostatnio flasha w odcinku, więc pewnie zmierzamy do tej jaskini, która poprowadzi nas dalej w fabule. Chciałem coś powiedzieć, ale ugryzłem się w język. Nie będziemy robić spoilerów. Pokaż, koleżanko, co tam masz. Eevee. I na jakim nędznym levelu on jest? Eevee na dwudziestym pierwszym. Moi drodzy, jesteśmy chyba zbyt O P. Zobaczcie, oto lista nowych ataków Charmeleona naszego. I zobaczymy sobie dzisiaj animację Fire Spinu. Ognisty obrót w tłumaczeniu polskim. Bardzo ładnie. I co, jego już będzie trzaskało to cały czas? Zaraz zobaczymy. Ale czad! I to mu zabiera cały czas H P. Elegancko. I nowy atak Dragon Rage, czyli smoczy szał. Zobaczmy, jak wygląda. A, fioletowa kulka, ale spoko. Robi D P S, więc ja jestem zadowolony. Przepraszam was, widzowie, za to światło, które pada z tej strony na mnie, ale no nie mamy studyjnego oświetlenia, więc działamy jak jest. Nie, no zostawiamy jak gloom będzie. To ognisty Pokemon jak najbardziej. Tak czasami ciężko jest mi ustawić to światło, mam wa-, nadzieję, że jakoś nie przeszkadza wam to mega. Bardzo bym chciał, żeby te filmiki wam pasowały pod względem chociaż wizualnym, pomijając moje gadanie.
Ale powiem wam jedną rzecz, że pomimo tego, że gram w ten tytuł już parę godzin, mam nabitych, to moja ekscytacja tym tytułem nie maleje. Nie maleje, jestem bardzo ciekawy, co ta gra nam jeszcze przyszykuje tutaj. No i niebawem będą wjeżdżały nam nasze trzecie ewolucje na Wartortlu i Charmeleonie. Dobra, kaska wpadła. Te walki są naprawdę teraz prościutkie. Dobra. To tak, tutaj mamy gościa z, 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 ze skalniakami. Więc może weźmiemy Wartortla. Nie, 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 nie chcę tutaj twojego summary. Nie chcę oglądać twoich statystyk. Chcę cię przenieść naprzód, kolego. Hop. No i zeskakujemy na dół. Weźmiemy sobie tego Pokebola. Super Potion, ok. My jesteśmy generalnie po zakupach, które zrobiłem poza odcinkiem. Mamy troszeczkę potek, mamy troszeczkę boli do rzucania, mamy troszeczkę revive'ów, więc jesteśmy w pełni przygotowani do dzisiejszego odcinka i myślę, że na znaczną część przygody. Onix. Spoko. No i powiem wam, że Wartortle nasz też nauczył się paru ciekawych ataków. I jako że walczymy ze skalnym Pokemonem, to pierwszy atak, którego użyjemy, będzie Bumble Beam. Czyli bąbelkowy promień w tłumaczeniu? Niech tak będzie. Zobaczmy animację. Co mu trysnął w oczy? Nie mam pytań. No, levele robią swoje, co mnie bardzo cieszy, bo to przyspieszy troszeczkę naszą rozgrywkę. Gościu kręci brodą i dziwi się, że przegrał. Bywa, stary, bywa. Dobra, poczekajcie, bo my teraz tak, mamy dużo opcji. Możemy iść tu na dół, ale ja chcę się cofnąć, bo tam była trawka. A jak jest trawka, to znaczy, że są nowe Pokemony. Ratata na razie tutaj. Widziałem tutaj gościu w ogóle latał z siatką, więc my sobie zawalczymy. Weźmiemy sobie tylko naszego Charmeleona naprzód. Y, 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 move Pokemon, hop. I jedziemy tutaj z walką. <gasps> O, ci panie, dawaj go. Ptaszysko, jakie nam wyskoczyło. Uj, ale ja nie wiem, oj, oj, oj. Czy tu nie będzie musiał być grany właśnie Great Ball? Dobrze, że już nam wybrało z automatu. Get ready.
No będziemy mierzyć w Excelenta. Oj, za późno. O Jezu, jak on daleko lata. Nie wiem, czy go złapiemy, drodzy widzowie. Ajajaj, wyskoczył w ostatnim zakręceniu. On raczej nie należy do tych Pokemonów, co uciekają, z tego co pamiętam. Aj, niewiele brakowało do Excelenta. Dwa, trzy. Nie. Prawie go złapaliśmy. Excellent. Teraz. Oj, za mocno. Zaszalałem. Jest. Siedzi, super. Siedzi elegancko. Mamy Firoa. Ewolucję Spiroa. Levele lecą do góry nieznacznie już. Pokażcie go. Będzie nowy wpisik do Pokedexu. Cacy. Dobra, ale nie wchodzimy do tej trawy. Oj, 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 oj. Nie. Dobra, musimy od razu wejść w kombat z tym typem, bo jak ja tak będę za każdym razem musiał biegać, to mi się nie chce zbytnio. Ten Ratata, co się zapuścił tutaj w ogóle szalony. Tu jest Nidorina, to znaczy Nidoran w wersji damskiej. Chodź tu, koleżko. Nie, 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 nie. O, dobra. My wpadliśmy na niego. On nas zauważył, bo musiałem uciec, bo się przestraszyłem tego Spiroa, że wejdziemy w niego. Robacze Pokemony. Paras. My już Parasa chyba mamy w swojej kolekcji. W tej jaskini, w którym, w której spotkaliśmy zespół R. Dobra, emberki użyjemy, to powinno chyba załatwić sprawę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ten ember to i tak później będzie szedł do usunięcia w późniejszym etapie gry. Cyk, super. A, to jeden Pokemon tylko, dobra. I okej. Tu są same spiroły. Dobra, lecimy dalej, bez przedłużania. Nie będę tutaj kampił w tej trawie. A czy coś tutaj znajdziemy? Tutaj jest przejście, strasznie długi korytarz. Oj, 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 oj. Oj, nie, ognistym mówimy nie. Wziąłbym tego Bulbasaura, ale on tak wystaje ponad te inne Pokemony, że niech będzie ten wodny stworek nasz żółwik w walce wykorzystywany. Geodude. Trzy Pokemony masz. To pewnie będą miały niskie levele. Pyk. To my sobie użyjemy Waterguna, bo tego też chyba nie widzieliśmy. Wodna broń, dawaj. No, taka sobie animacja.
Dobra. Następny Geodude. Nie, zostawiamy tutaj naszego koleżkę. Ten sam atak. I ostatni Geodude. Myślałem, że może następna forma się pojawi, ale niestety nie. Nie chcą nam zaprezentować jeszcze Gravelera. I pyk, leży. No dobrze, moi drodzy. No to pokonany. I idziemy teraz na górę, bo... A nie, poczekajcie, jeszcze wróćmy się, zobaczmy, czy może coś tam leżało, ale nic tam chyba nie było. Nie, nic tu nie ma, tak jak myślałem. I lecimy na górę. Jesteśmy z powrotem, drodzy widzowie, ponieważ musiałem na chwilkę przerwać, ale kontynuujemy już naszą podróż. I tu kolejna walka przed nami. Oj, nie zmieniliśmy Pokemona. A nie, chyba jest Wartortle, tak mi się wydaje. Tak, super. Elegancko, dobrze, że tego nie zrobiliśmy i nie zmieniliśmy go na Charmeleona, bo tutaj byłoby gorąco. Bo nasz Charmeleon nie lubi ziemnych ataków. Mógłby mu trochę ten ogień na czubku ogona przygasnąć, jakby go tak zasypali piachem. Raticate. Czy chcemy zeswitchować Pokemona? A idź Pikachu, bo chcę zobaczyć twój nowy atak, bo Pikachu również dostał nowy atak i tym atakiem jest Thunder. Więc zobaczmy, co ten atak potrafi zrobić i jak wygląda jego animacja. Pyk. No my, wydaje mi się, że tu raczej będzie one shot. I zobaczmy. O cię panie! Ale sztosik. Sztosik, sztosik. Robi wrażenie. Naprawdę. Te animacje niektóre są tak fajnie dopracowane. Strasznie mi się podoba ten aspekt wizualny tej gry. Niesamowite. Dobra, tu mamy Pokebola, od razu go podniesiemy, chociaż pewnie i tak będziemy zaraz szli do góry w prawą stronę. Super Potion. Okej. Dzięki, dzięki. Ciekawe, kto to tak gubi te rzeczy. No i co? Zostawimy już tego żółwia naszego wodnego. Pięć Pokeboli. Świetnie. Siema młody. Pokaż, co tam masz przygotowane dla mnie.
Diglett. Digletów się już naoglądałem przed tym odcinkiem. Ale nie w walce, tylko w łapaniu. A zobaczmy najsłabszy atak w ogóle. Czy da radę go zone-shotować? Czy jednym strzałem padnie? Powinien. Tak jest, super. No przewaga leveli jest konkretna. Podoba mi się to. Nie wiem, kogo on chce wyrzucić. Dobra, zostawimy go. Fearow. Fearow, Fearow. Już złapaliśmy koleżkę. Szkoda, że nie zmieniliśmy go na Pikachu, tego Wartortla. Pikachu by sobie szybciutko poradził z tym latającym krukiem, ale chociaż czy to kruk? Nie wiem, jakiego ptaka to przypomina. Słaby raczej ze mnie ornitolog. A może jakaś czapla? Czapla? Może? Nie mam pojęcia. Ale leży. To jest najważniejsze. Wpadły expy, wpadła kasa. Nie chcemy ewolucji. Pum, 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 pum. Ja chcę mieć Bulbasaura. Kapusta jest dobra. Ewolucja kapusty już niekoniecznie. Tu jest Nidorina, znaczy Nidoran w wersji damskiej. Co ja mylę ten, że to jest Nidorina? Nidorina to jest... <gasps> Łe, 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 łe. Co to za Karate Kid tutaj? Dobra, ale zostawimy sobie, bo nasz Wartortle ma najniższy level, więc ym, niech on sobie expi, bo chyba wydaje mi się, że te Pokemony, które biorą udział w walce rzeczywistej, dostają więcej punktów doświadczenia niż te, które dostają ten zielony exp. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mankey. Jeden Pokemon. Pyk. Bubble Beam. Cyk. Elegancko. Gościu w lekkim szoku. Dobra. Tutaj na dół. Tu jest koleżanka, która chce się jeszcze tutaj pojedynkować, czy nie? Tak, chce. Nie wiem, dlaczego nie sfokusowała nas, jak staliśmy obok niej, ale... Nie, to nie. Sam zaczepię. O, i mamy Goldeen. To jest bardzo fajnie, ponieważ mamy też wodnego Pokemona, ale nie prezentowaliśmy jeszcze jednego ataku, którego nauczył się nasz żółwik, czyli Bite. Zobaczmy, jak wygląda animacja też tego ataku. Eee, szału nie ma. Pyk.
Atak rogiem. I ostatni bajcik powinien załatwić sprawę. I zobaczymy, co wyrzuci jako następnego Pokemona. Pidgeotto. To ja chcę jeszcze raz zobaczyć animację naszego Pikachu. Bo czemu nie? Kto mi zabroni? Dobra, hop, do Pokebola. Jest, jest nasz Pikachu w sweterku. Ja chyba mu zdejmę te ciuchy zaraz, bo już ten sweterek mnie drażni. Ale czapkę mu zostawimy. <gasps> Jak to? Thunder nie zadziałał? W sensie nie udało nam się trafić? Co tu się dzieje? Okej, on unika cały czas tego Thundera. To co, ten Thunder ma taki niski accuracy, że nie trafia? Ile on ma? Info pod Y. siedemdziesiąt, okej. Jeszcze raz spróbujemy. Ale gościu jest szybki. Dawaj, jeszcze raz. No musisz trafić, ja chcę zobaczyć tę animację. Jest, udało się za szóstym razem? Czy za piątym? Było to dość problematyczne. Niezbyt to dobrze wróży nad użytecznością tego ataku. Nasz Pidgeotto dostał trzydziesty piąty level. Okej, niech tak będzie. Właśnie, to on też zaraz będzie ewoluował, ale jaja. Dobra, zobaczmy, czy coś tu jest. Wiecie co, bo ja pamiętam, że tutaj jak się zeskakiwało, to w którymś z tych... O właśnie, miejsc był Pokeball. Ale nie ma. A my niepotrzebnie zeskakiwaliśmy. Dobra, przejdziemy się na spokojnie. Ojejku, to kawałek jest. No to co, zaraz, drodzy widzowie, będą ewolucje za ewolucjami szły. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku, bo nie wiem, ile tu nam jeszcze walk zostało. Pyk. Wchodzimy do góry. Cyk. A, czyli to już jest finito. Dobrze, i tutaj mamy drogę numer dziesięć. Jakieś ciekawe stworki tu wyskoczą, czy nie? Super Potion. Nie narzekam. Trochę ich tutaj leżało po drodze. Ze trzy chyba były. Spearow. No zostawcie mnie. O Jezu. Kolejny Nidoran. O, to tutaj jakby ktoś chciał farmić chyba szajniaki, to będzie dobry spocik, tak mi się wydaje. Na Nidorany.
Ale nic ciekawego poza tym tu nie widzę. O, proszę, jest druga forma od razu. Dobra, to to trzeba sobie zapamiętać, drodzy widzowie. A my tutaj bez <gasps> ociągania idziemy dalej, ale zespół R, znaczy nie zespół R, Team Rocket. Osaczyli nas. Przez ciebie nasza reputacja została totalnie zmiażdżona. Czyli, że nigdy dzięki przez to nie spotkają się ze swoim bossem. I teraz muszą się na mnie zemścić. O, żebyście się nie zdziwili. Zatrzymać się, ktoś krzyknął. Wow. Ona nie może wybaczyć tego, że napadli na dziecko, czyli na nas. Kim jesteś, paniusiu? Chcesz, żeby gang również ruszył na ciebie? Poradzę sobie z wami. Czy mógłbyś zająć się tym jednym? Proste, że mogę. Dobra odpowiedź. <laughs> A teraz zaczynajmy. Ej, typiarka Malaprasa. Ale sztos, uwielbiam tego poksa. No hono tu, pokaż co tam masz. Raticate'a. Na którym levelu? Nie wróżę nic wysokiego. dwudziesty drugi. Bumblebee. Pyk. Ciekawe co to jest za typiarka. Ja jej nie pamiętam. W oryginalnej części gry chyba jej w ogóle nie było. Crunch. Taki wzmocniony bite. Tak ty mnie gryziesz, to ja też cię ugryzę. A masz. Ja nie przypominam sobie w ogóle tej postaci. Jakąś, mam jakiś przebłysk, coś tak wizualnie kojarzę, ale nie pamiętam. Nidorina trzydziesty szósty level. Dobra, gościu dostał bęcki. Jezu, dzieciaku, jaki ty jesteś silny. I dał dyla. Nawet trójka was atakujących nie była wystarczająca. Że mamy... Że ma tego lodowego Pokemona strasznie silnego. Kim jesteś? Ej, zobaczcie, to jest ta Lorelei i ona należy do elitarnej czwórki. Czy ma ich zamrozić? Nie. Poddali się, jak dowiedzieli się o tym, że ona jest z elitarnej czwórki. Tak coś czułem, że ja ją kojarzę. Jesteś naprawdę utalentowanym trenerem.
Podziwia na, podziwiała nas w walce i pyta się, czy zbieramy odznaki. I nie może się doczekać, by zmierzyć się z nami w Pokemonowej lidze. I do zobaczenia. Pożegnała się z nami, życząc nam powodzenia w zbieraniu odznak. No dobra, moi drodzy. To co my mamy tutaj? Jeszcze jedna walka. To co? Zawalczymy sobie. I przed nami chyba jaskinia. Ale ciekawy zwrot akcji. Naprawdę tego wcześniej nie było. Eevee. Dobra. I od razu najsilniejszym atakiem, jaki mamy. Tutaj wyjedziemy. Pyk, jeszcze raz. A ona ma dwa Pokemony w ogóle. Zobaczymy, co tam się kryje za drugim Pokebolem. Uwaga, uwaga. Pikachu trzydziesty siódmy level. Zacnie. Podoba mi się to. Psyduck. Dobra, zeswitchujemy Pokemona. Idź Pikachu. Pyk. I hop. I mamy Psyducka. I potraktujemy go może mało przyjemnie, bo naszym Thunderboltem. Już tym Thunderem nie będziemy atakować. Hop. Dobrze. Cacy. Okej, moi drodzy, to tak, tutaj mamy... O, jeszcze tutaj jest coach. To też sobie z nim zawalczymy. Nie powinniśmy mieć większych problemów. Tak, chcę się pojedynkować. Pokaż, co tam masz. Oni później zawsze te T M-ki rozdają, więc warto to robić, żeby dostawać te ataki. Tasza, co tam masz? O proszę, ewolucja Poliwaga. Tego jeszcze nie było. Na którym poziomie będzie? dwudziesty piąty. Easy peasy. Jako że jest to wodny Pokemon, to pojedziemy z naszym bite'em. O, ciepanie. To trochę zajmie. Mam nadzieję, że oni nie leczą tych swoich Pokemonów. Czy jeszcze dwa? Hop. I trzeci bite. Znaczy czwarty bite, przepraszam, powinien wystarczyć. Hop. Zgadza się.
Primeape. O, to walczący Pokemon. Walczący. One nie lubią psychicznych, ale my nie mamy psychicznych Pokemonów. Hmm. To wiecie co? Chyba zostawimy naszego koleżkę. No. Proszę, jakie tu ewolucje wjechały na zakończenie już odcinka. Bumblebee. O, on zaczął, ciekawe. Nawet pomimo przewagi levelu rozpoczął ten fight. No, ale to i tak go chyba nie uratuje. Pyk. Udało się? No udało się, super. Fajnie. I pokonaliśmy Taszę. O, trochę kaski wpadło, super. I jaki atak od ciebie dostaniemy? Brick Break, łamacz cegieł. Niech tak będzie. Okej, moi drodzy, dobra, wiecie co? To my sobie zrobimy tak, że ja za chwilę pójdę odleczyć Pokemony, ale zrobię to już poza odcinkiem, a w następnym będziemy już wchodzić do tej jaskini i zmierzać do kolejnego miasta, w którym może znajdziemy nową odznakę albo coś innego. Także moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam na kolejne odcinki, które już niebawem. Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną, że śledzicie i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się i yo!